Cześć! Lato w pełni, nie wiem, czy gdzieś się wybieracie, czy może byliście już na jakichś podróżach. Jedno jest pewne, na pewno możecie się wybrać w podróż po planszy. Chociażby na Wyspy Tukana. To jest nieduża wykreślanka, o której chciałam Wam dzisiaj powiedzieć parę słów. Autorami są norwescy twórcy Eilif Svensson i Kristian Østby, znani chociażby z takich tytułów jak Santa Maria czy Winnica, może mieliście okazję kiedyś zagrać. Wyspy Tukana to archipelag, którego nie znajdziecie na mapie. Zresztą mają takie dziwne nazwy, na przykład Isla Petit, nie wiadomo, czy to z hiszpańskiego, czy z francuskiego. Ktoś nawet zapytał autorów, dlaczego tak dziwnie, i oni sami przyznali, że te wyspy to celowo taki miszmasz wszystkiego, takie wyspy Bergamuty, można byłoby powiedzieć u nas. Bo znajdziemy tam nie tylko tukany, ale również potwora morskiego, podobnego do potwora z Loch Ness. Znajdziemy tam starożytne obeliski, tajemnicze księgi, a gdzieś tam w górach czai się Yeti. I właśnie te elementy będziemy chcieli odnaleźć na mapie i wytyczyć do nich szlak. W Wyspach Tukana staramy się zdobyć jak najwięcej punktów, łącząc wioski z przeróżnymi reliktami, które znajdują się na naszej mapie, łącząc również pary wiosek znajdujących się na zewnętrznych krawędziach wyspy, a także starając się o bonusowe punkty za to, że będziemy pierwsi, którzy konkretne rzeczy połączą ze sobą. Przygotowanie jest bardzo proste. Zaczynamy od wyboru mapy. Mamy mniejszą wyspę Isla Petit, a także większą Isla Grande. W zależności od tego, którą planszę wybierzemy, nasza rozgrywka będzie trwała 2 lub 3 rundy. Następnie wybieramy kartę z układem wiosek. Za każdym razem te wioski będą ułożone troszeczkę inaczej, więc nie będziemy grali na pamięć. I żeby też wprowadzić trochę urozmaicenia, to każdy zaczyna wpisywanie literek oznaczających wioski od innego miejsca, więc między sobą też mamy troszeczkę inne plansze, chociaż sam układ reliktów wszędzie będzie taki sam. Wykładamy też w zależności od liczby graczy karty z bonusowymi punktami za połączenie wiosek. Jeżeli gramy do 4 osób, to za każdą parę wiosek jest tylko jedna możliwość zdobycia bonusu. Jeżeli gramy w 5 do 8 osób, jest jeszcze druga szansa dla osób, które w drugiej kolejności wioski połączą.
A jak tworzymy szlaki? Nasze wyspy składają się z heksów przedstawiających 4 rodzaje terenów. Są tam pustynie, dżungla, góry oraz jeziora. W zestawie mamy karty przedstawiające takie same krajobrazy. Jeżeli ktoś lubi sobie kalkulować, ile czego już zeszło, to na każdej z map mamy taką ściągę, ile kart znajduje się w talii. I po kolei wykładamy po dwie karty, a następnie każdy z graczy rysuje linię łączącą dwa przedstawione krajobrazy, czyli na przykład góry z pustynią. W kolejnych ruchach będziemy ciągnąć kolejne karty i łączyć kolejne pola. Możemy to robić w sposób zupełnie dowolny. Możemy ciągnąć trasę, którą wcześniej zaczęliśmy, możemy w zupełnie innym miejscu te pola połączyć. Wiadomo, że chcemy docelowo połączyć jak najwięcej reliktów i wiosek w taki sposób, żeby <laughs> tych punktów zdobyć jak najwięcej. W talii mamy 27 kart, w tym dwie karty jokerów, które pozwalają nam wybrać dowolny rodzaj terenu. Czyli wychodzi nam z tego 13 par, które będziemy mogli, par terenu, które będziemy mogli połączyć na naszej planszy. I po tym runda się kończy. Zawsze jedna karta pozostanie nieodkryta. W momencie, kiedy uda nam się połączyć z którąś z wiosek dowolny z reliktów, wtedy zaznaczamy to w tabelce w prawym górnym rogu. Na małej mapie wszystkie relikty występują razy 2, na dużej wszystkie są po 3 razy przedstawione i za każdym razem, kiedy zakreślimy wszystkie relikty danego typu, dostajemy taki bonusowy ruch, że będziemy mogli narysować linię łączącą dwa dowolne pola i tym razem nie ma znaczenia, jakiego rodzaju tereny tam się znajdują. Po prostu wybieramy dowolne miejsce na planszy. Możliwe, że w tym momencie uruchomimy reakcję łańcuchową, bo tym kolejnym bonusowym ruchem podłączymy kolejny ostatni relikt danego rodzaju i wtedy oczywiście mamy kolejny ruch bonusowy. Po każdej rundzie przeprowadzamy punktację za relikty, które udało nam się połączyć z którąś z wiosek, dlatego jeżeli uda nam się to zrobić wcześniej, to możemy za nie zapunktować 2, a na dużej wyspie nawet i 3 razy. A na końcu gry zliczamy punkty za bonusy, jeżeli udało nam się jakieś uzyskać, oraz za połączone pary wiosek. I to właściwie tyle.
W grze znajdziemy parę mini wariantów, dzięki którym nasze rozgrywki mogą być trochę bardziej urozmaicone. Jednym z nich są dodatkowe karty punktowania. Losujemy jedną bądź dwie takie karty na początku, oprócz kart bonusów za to, że jako pierwsi połączymy daną parę wiosek. I tutaj dostajemy dodatkowe punkty, jeżeli jako pierwsi połączymy dwa wskazane na danej karcie relikty. Oprócz tego mamy też propozycję różnorodnego przygotowania naszej planszy wyspy. Możemy się umówić na przykład, jeżeli nie lubimy asymetrii, chcemy dokładnie wiedzieć, jak nasze trasy się mają do tras innych graczy i nie chcemy tutaj mówić, że ktoś miał łatwiej lub trudniej połączyć konkretne wioski, to wtedy możemy na przykład wszyscy wpisać konkretne literki w te same miejsca. Albo możemy to modyfikować tak, że zaczynamy wpisywanie w kierunku przeciwnym. To są takie drobne zmiany, które można oczywiście wypróbować, ale jest też taka propozycja fanowska, która wyszła od ludzi trochę sfrustrowanych tym faktem, że nie zawsze wychodzi ten rodzaj terenu, na którym nam bardzo zależy. I według niego ostatnia para kart, kiedy jest odsłonięta, to nie zostawiamy tej pojedynczej karty zasłoniętej, tylko w tym ostatnim ruchu danej rundy odsłaniamy trzy karty i każdy sobie wybiera dwie z nich i te typy terenu łączy. To oczywiście wszystko zależy od Was, czy chcecie to stosować, czy nie. W grze jest również wariant solo, który w takich wykreślankach jest stosunkowo łatwy do wprowadzenia, bo tak naprawdę interakcji między graczami zbyt dużej nie ma, co najwyżej rywalizujemy o te punkty bonusowe i właściwie cała rozgrywka przebiega tak samo, z tą różnicą, że bierzemy tylko karty punktacji bonusowej przewidziane dla drugiego miejsca, jak gramy w większą liczbę graczy, czyli tam jest troszeczkę mniej tych punktów bonusowych do zdobycia i przed ostatnią rundą tasujemy wszystkie, które jeszcze nam zostały i zostawiamy tylko dwie, czyli symulujemy sytuację, w której inni nas ubiegli i my już tych bonusów nie możemy dostać. To są takie drobne zmiany. Jeżeli komuś bardzo się podoba gra, to został wydany również dodatek z promami. Nie wiem, czy wydawnictwo Moria zdecyduje się, żeby go wprowadzić również do oferty w Polsce, ale no, na pewno jest dostępny, jeżeli ktoś chce, może sobie ściągnąć też z zagranicy.
Wyspy Tukana poznaliśmy już jakiś czas temu, tutaj szczególne pozdrowienia dla Grześka, który nam tę grę pokazał. I spodobały nam się na tyle, że już dawno z nami jest nasz angielski egzemplarz Trails of Tucana. Jest to gra, którą pokazywaliśmy już nie jednym z naszych gości i spotykała się, z tego co kojarzę, praktycznie zawsze z dobrym przyjęciem. Część osób, które u nas w to zagrały, też już zaopatrzyły się we własne egzemplarze. Więc nie ukrywam, że gra nam całkiem dobrze siadła. Jest to wykreślanka z kategorii takich rodzinnych. Stosunkowo łatwo jest wytłumaczyć zasady nawet osobom, które na co dzień nie grywają zbyt dużo. Z dziećmi spokojnie też możemy zagrać. Jeżeli oczekujecie w wykreślankach rozkminiania na miarę skomplikowanego arkusza w Excelu, jak tutaj zależności jakieś utworzyć, żeby jak najwięcej zapunktować, to to raczej nie jest tytuł dla Was. To jest coś takiego właśnie na luźne letnie wieczory, bardzo fajnie się sprawdza jako przerywnik, jako taki sposób spędzenia czasu z osobami, które niekoniecznie do nas wpadły na kilkugodzinne rozgrywki. Tutaj myślę, że jest duży potencjał. Można grać do 8 osób. Niektórzy się pytają, dlaczego właściwie nie więcej. Padła odpowiedź, no bo mamy tylko 8 ołówków w grze, <laughs> więc możecie spróbować oczywiście na więcej osób. Pewnie będzie trudniej zawalczyć o bonusy, ale czasami przy umiejętnym rozplanowaniu tych wszystkich szlaków wcale nie będzie nam tych punktów za bonusy brakowało, bo i tak da się dobrze zapunktować. Więc jeżeli jeszcze nie znacie, zachęcam, żebyście zapoznali się z Wyspami Tukana od wydawnictwa Moria Games. A jeżeli już graliście, to jestem ciekawa Waszej opinii. Oczywiście piszcie w komentarzu, piszcie w ogóle też, jakie materiały byście chętnie u nas widzieli. Staramy się cały czas rozwijać nasz kanał i jesteśmy otwarci na Wasze sugestie.